Obie drużyny były znakomite, ale tylko jedna może dzisiaj wygrać.
Wow, dalej roller!
My oczywiście chcemy, by wygrał Jam and Roller, nie Jazz Pani? Chciałabym być z nimi teraz na wrotkowisku, ale lepiej nie, to za duży stres. Jak myślicie, kto wygra?
Wszystko gra?
Tak, tak, tylko że trochę się zestresowałam, to wszystko. <laughs>
Nadeszła chwila prawdy. Już za moment dowiemy się, która drużyna zwyciężyła. Jam and Roller czy Los Sliders? A wy jak myślicie? Zwycięzca to... Los Sliders.
Tak! Tak, wiedziałam, to było oczywiste!
Jesteśmy najlepsi!
Słuchajcie, nie ma co się przejmować, tak? Najważniejsze, że jesteśmy tutaj razem i dobrze się bawiliśmy.
Właśnie, zrobiliśmy co mogliśmy.
I wyszła wam nawet stalowa burza. Nie ogarniam, nie mogę w to uwierzyć.
Według mnie najważniejsze jest to, że daliśmy z siebie wszystko. <laughs>
Słucham? Co takiego? Daliście z siebie wszystko? Oj, nie róbcie takich min, bo aż robi mi się was żal. Ostrzegałam was, czy nie ostrzegałam? Nieważne, co zrobicie, nigdy nas nie pokonacie. Czy nie? <laughs> Pięknie.
Hola, hola, hola. A co to za smutne miny? Nie chcę ich wcale widzieć. Dzieciaki, dziś nie wygraliśmy. Ale patrzcie, gdzie jesteśmy. Spójrzcie, jak daleko zaszliśmy. Dokonaliście niemożliwego i nie mogłabym być z was bardziej dumna. A przytulas?
Posłuchajcie, słyszałam takie coś. Nie płacz tylko dlatego, że nie możesz ujrzeć słońca, bo łzy nie pozwolą ci dostrzec gwiazd. Nie przejmujmy się tym, co się nie udało i cieszmy się raczej tym, co mamy. A drużyna ciągle potrzebuje naszego wsparcia.
Tak.
Jak zawsze masz rację, Nina.
Racja. Super, Jam and Roller!
Byliście świetni!
Uszy do góry, było wspaniale!
Dalej, Jam and Roller!
Ha, ha! Ha, ha!